EA Sports FC 26 już za pasem. Zobaczymy tam zapewne wiele i to naprawdę wiele świetnych kart, ale niektórych piłkarzy zobaczymy już w tej grze po raz ostatni, a między innymi będzie to Neymar Jr., Varane, czy także na przykład Memphis Depay. No ale co jeżeli by zbudować cały skład takich piłkarzy? Sprawdzimy to już w dzisiejszym odcinku, gdyż właśnie zbudowałem jedenastkę zawodników, których nie zobaczymy w następnej odsłonie gry od EA, czyli EA FC 26. Tak się on prezentuje. Tutaj Memphis Depay, zawodnik grający w lidze brazylijskiej. Wiemy, że ligi brazylijskiej w grze nie ma, także Roberto Firmino chyba też przyszedł do ligi brazylijskiej albo katarskiej, ale tego nie pamiętam. Dusan Tadic, jego też nie będzie. Mertens, zawodnika, którego niestety także nie zobaczymy. Jorginho, piłkarz, który no miał swoje momenty w Chelsea czy także w Arsenalu, no ale teraz też wszedł do Ligi Brazylijskiej, do Flamengo, z tego co pamiętam. Neymar Jr., no jego nie zobaczymy, Liga Brazylijska, Santos, nie zapowiada się raczej, żeby wrócił do Europy albo do jakiegoś klubu, którego liga jest dostępna ogólnie w grach od EA. Do tego Azpilicueta, Varane, który zakończył karierę, Mats Hummels, który także zakończył karierę, Emerson Royal, on wszedł także do Flamengo, piłkarz m.in. Tottenhamu, Barcelony, Milanu. Z żadnego z tych klubów pewnie nikt z was go dobrze nie kojarzy, ale tam grał. Pepe Reina także na ławce, legendarny bramkarz. Ja odkąd oglądam piłkę nożną, pamiętam, że ten bramkarz był m.in. w Liverpoolu. No i tutaj ławka De Marcos, Vertut, Sarabia, Alderweireld, więc także piłkarze według mnie oczywiście znani, więc zobaczymy, jak to drużyna sobie oczywiście poradzi. Będą to 4 symulacje w Lidze Mistrzów, no i zobaczymy, czy uda się wygrać. Szczerze mówiąc wątpię, no ale już nie takie rzeczy widzieliśmy w odcinkach na tym kanale, więc jestem tutaj spokojny. Więc przechodzimy do pierwszego meczu, gdzie nasze Paris FC, czyli zawodników, których nie będzie w FC 26, podejmą Eintracht Frankfurt i w pierwszym meczu remis Mertens oraz Uzun z bramkami. A jeżeli Tobie takie odcinki Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz wykorzystaj nową opcję podbicia filmu, to pomaga w pozycjonowaniu i tak dalej, więc będzie mi naprawdę bardzo miło, jak to zrobisz. No ale przechodzimy do następnego meczu w tym odcinku. Na razie jest remis, teraz mecz z Newcastle. Oni są na miejscu 33, czyli musieli przegrać swój pierwszy mecz, więc zobaczmy, jaki wynik tutaj. Przegrywamy 2-1, Barnes, Memphis Depay oraz Isak z bramkami. No więc niestety w drugim meczu także nie udaje się wygrać, więc mamy jeden punkt po dwóch meczach. No ale może teraz będzie mecz, w którym w końcu wygramy. Liverpool, no drużyna dosyć mocna, więc <laughs> może być ciężko, no ale nie takie, czy już świat widział. Remis, Emerson Royal, Salah nie trafia karnego, McAllister oraz Junior. To jest oczywiście Neymar Junior, żeby nie było, no bo musiałem go stąd stworzyć w grze, bo już nie jest dostępny od jakichś kilku miesięcy, więc no tylko ma kartę w fucie tak naprawdę, którą teraz można było trafić w paczkach. No i Bodo Glimt kontra Paris FC i wynik to 3-4, wygrywamy. Neymar Junior, Olia, Emerson Royal z czerwoną kartką, Neymar Junior oraz Neymar Junior, więc hat-trick Neymara, więc widzimy, że Neymar tutaj ciągnie całą drużynę, no ale jest w końcu pierwsza wygrana, więc mamy 5 punktów, więc jeszcze wygrać jeden mecz i tak naprawdę będzie już szansa na wyjście tutaj z fazy ligowej, więc teraz gramy bez Emersona w pierwszym meczu, Ferencvaros, więc tutaj powinniśmy wygrać według mnie.
Przegrywamy z Ferencvaros, Traore, Cebrail, no więc niestety tym razem i także nasza drużyna meczu nie wygrywa, a przeciwnik był naprawdę z kategorii bardzo łatwych. Teraz mecz z Benficą. Czy tutaj uda się zrobić coś? Chwila prawdy, remis, Tadic, Neymar Jr., Memphis Depay, więc no jest to trzeci remis, więc mamy 6 punktów. Nie wiem, czy jeszcze jakieś mecze zostały tak naprawdę, ale zaraz się pewnie o tym przekonamy. Gramy teraz z Borussią Dortmund, jesteśmy na miejscu 27, więc bardzo nisko, no więc może teraz uda się wygrać kolejny remis. Sabitzer, Memphis Depay, Neymar Jr. oraz Chukwuemeka, więc to jest chyba był przedostatni mecz. Teraz będziemy grać prawdopodobnie ostatni, nie wiem, czy jest jakaś szansa, żeby to jeszcze zostać. Gramy z Ajaxem, miejsce 25. Neymar ma 6 bramek, czyli naprawdę sporo. No i teraz Paris FC kontra Ajax Amsterdam. Jeszcze uda się tutaj wygrać. Kolejny remis, Memphis Depay, Bas, Weghorst oraz Tadic, więc mało porażek, ale większość meczy było zremisowanych w tym odcinku niestety, więc odpadamy, więc zobaczmy tylko, jak to wyglądało w lidze. Mieliśmy 8 punktów, jedna wygrana, 5 remisów, 2 porażki, 8 punktów, no czyli pierwsza symulacja była, nie oszukujmy się, wręcz tragiczna, bym nawet powiedział, więc no przejdźmy może od razu do drugiej, no bo szkoda tej aż wspominać. Więc pierwszy mecz będzie dosyć łatwy, więc może tutaj uda się zdobyć 3 punkty, a sam początek remis, Iwanowicz, Mertens. Naprawdę, jeszcze jeden. Jeżeli w następnym meczu będzie remis, to robię świecę na krześle. Mecz z Napoli, więc oby nie było remisu, bo nie chcę robić świecy na krześle. Przegrywamy 3-1. De Bruyne, Memphis Depay, Di Lorenzo, McTominay, Memphis Depay. No więc jeden punkt po dwóch meczach bywa czasami i tak. Teraz mecz z Bayerem Leverkusen. No więc teraz może czwarty punkcik wpadnie. Remis, kolejny Tadic, Patrick Schick. Tutaj już oczywiście zasada świecowa nie obowiązuje, ale to jest siódmy remis w dzisiejszym odcinku na 11 meczy, więc nieźle. Teraz Benfica kontra zawodnicy, których nie będzie w następnej grze. I kolejny remis. Firmino, Pavlidis, Tadic, Aktürkoğlu, Pavlidis, Memphis Depay. Czemu my remisujemy wszystkie mecze w tym odcinku? Ja już nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje. Teraz Sporting Lizbona kontra nasza drużyna. Nie wierzę w tej remis kolejny. Wygrywamy. Pedro, Tadic, Tadic, Tadic. Więc Tadic trafia hat-tricka. No potrzebowaliśmy tak. I tej są same remisy. Czemu tam wszędzie było 0-0? Mnie naprawdę ta symulacja prześladuje. Teraz Real Madryt kontra nasza drużyna. Grają bez Bobiego Firmino. Jest to kolejny remis. Mertens, Mbappe, Vinicius, Memphis, Mbappe. Czerwona kartka dla Viniciusa. Więc ja już nie wiem, no to jest najbardziej remisowy odcinek w historii remisów chyba.
Nie wiem, Ferencvaros teraz kontra my. Jeżeli tutaj wygramy, to mamy szansę iść dalej, tylko trzeba zrobić zmianę, bo jak widzimy, napastnika nam zmieniło. Więc wróć, prosimy Roberto Firmino do składu, bo jesteś nam teraz bardzo potrzebny. Więc teraz to wygląda lepiej, no ale no nie wiem, co nawet powiedzieć. No, jeżeli w tym meczu będzie remis, to ja już nie wierzę. Ja już nie wierzę w to, co się dzieje. Wygrywamy Traore, Emerson Royal, Memphis Depay, Vinicius, Neymar Jr., Varga, więc no jest wygrana. Jest wygrana, jest się z czego oczywiście teraz cieszyć, bo jest to lepiej niż w pierwszej symulacji. Inter Mediolan na sam koniec, a my jesteśmy na miejscu 19, więc nie wiem, czy nam to daje grę dalej. Ale no przegrywamy Barella, Memphis Depay, Lautaro Martinez, więc w dziesiątkę grało Inter, ale i tak mi to nie przeszkodziło, żeby nas pokonać niestety. I gramy dalej, gramy dalej, trafiamy na Ajax w barażach, no bo innego miejsca zająć nie mogliśmy, więc w pierwszym meczu wygrywamy 3-1, Mertens, Neymar Jr. oraz Jordan Henderson, więc jest jakaś tam zaliczka przed meczem rewanżowym, więc może uda się nas przejść dalej, może to będzie ta złota symulacja w tym odcinku, więc chwila prawdy, czy Ajax odrobi? Nie odrabia. Alderweireld, Memphis Depay, Neymar Jr., Memphis, Mertens, czekajcie, czy to było rzut? Nie, 4 bramki, więc dobra, wszystko dobrze, 3-7 wygrywamy w dwumeczu, więc gramy dalej, no i zobaczymy, kto nam się wylosuje od razu w następnym meczu. Real Madryt pokonuje Chelsea i Tottenham eliminuje Juventus. To też nie takie oczywiste, więc przekonajmy się, kto teraz. Bayern Monachium na sam początek, no drugi mecz w barażach, czyli taki pierwszy prawdziwy i remis. Roberto Firmino, Musiala, Davies oraz Jorginho z bramkami, więc w pierwszym meczu remisujemy. No i teraz się przekonamy, czy w następnym będziemy mieć szansę tutaj, nie wiem, może przyjść faktycznie dalej, może teraz się do nas szczęście w końcu uśmiechnie. No niestety, Memphis Depay, Musiala, Musiala, więc no odpadamy tutaj. Byliśmy blisko, żeby zrobić coś z niczego tak naprawdę, no ale i tak jest symulacja w porównaniu do ostatniej o wiele lepsza. Zobaczmy, jak to było w playoffach. No wygraliśmy, a w lidze byliśmy na miejscu 22. Dwie wygrane, 4 remisy, dwie porażki, więc no tutaj remisy cały czas królowały, no ale udało się przejść oczywiście dalej, więc no co? Widzimy się zaraz w kolejnej symulacji, no i zobaczymy, czy w symulacji numer 3 uda się w końcu osiągnąć coś więcej. Więc pierwszy mecz z Olympiakosem Pireus. No tutaj bym, znaczy on pewnie będzie remis, ale dawałbym wygraną. <laughs> No nie. No ile? No ile można tych remisów? To już jest, no czekajcie, 7, to było 5, 9, jeszcze tam był 1, no to 10, to był 11 remis w tym odcinku. Teraz Celtic kontra my. No może teraz bez remisu.
Memphis Depay, Kun, Vinicius, już jest Vinicius, Neymar Junior, już naprawdę mi już łeb siada od tych remisów, no ileż można. To już jest naprawdę troszkę za dużo. Teraz gramy z Paris Saint-Germain, dwie drużyny z Paryża. Czy będzie też podział? Trzeci mecz, trzeci remis. Fabian, Memphis Depay. To przestaje być naprawdę śmieszne. No ile tego można być? 5 meczy jeszcze do końca, więc nie wierzę na przykład w 8 remisów, bo z Interem możemy przegrać oczywiście. Przegraliśmy ostatni mecz. Przegrywamy teraz. Varane nie... Czemu Varane w ogóle wykonywał karne? Nie wiem. Thuram, Bastoni oraz Firmino. Nie mam pojęcia, czemu Varane strzela karne w naszej drużynie. Ale widocznie trener stwierdził, że jest najlepszy w tym stałym fragmencie. Teraz mecz, gdzie może w końcu się uda zdobyć 3 punkty. Zdobywamy Firmino, Iwanowicz, Firmino, więc Firmino daje nam pierwsze 3 punkty w tej symulacji. Łącznie ich mamy już 6, bo 3 mecze zremisowaliśmy. No i teraz Arsenal kontra Paris FC. No tutaj będzie ciężko raczej wygrać. No i się wszystko zgadza. Odegaard, Neymar Junior, Tadic, Saka oraz Martinelli. Więc no prawdopodobnie teraz w następnym meczu już odpadniemy, no bo zakładam, że albo przegramy, albo będzie remis. Albo to był jeszcze nie dwa mecze do końca, nie mam zielonego pojęcia. Gramy z Tottenhamem, który jest miejsce pod nami, no oni pucharu wygrać nie mogą, chociaż byli blisko, że wygrać dwa, no tutaj wygrywają Solanke, Son, Neymar Junior. Więc nie wiem, czy to był ostatni mecz, no ale prawdopodobnie dzięki nam coraz wyżej jest Tottenham. No i gramy z Bayerem Leverkusen, który jest naprawdę już bez gwiazd, dużo zawodników stamtąd odeszło i przegrywamy Hoffman, Marek Hoffman, Hoffman oraz Firmino, więc to była chyba najgorsza symulacja z tych wszystkich trzech. Dzisiaj odpadamy, zajęliśmy miejsce 30, wygrana, 3 remisy, 4 porażki. Jedyne, co się tylko nie zmienia w tych symulacjach, to jest to, że jest coraz więcej, że w każdej jest najwięcej remisów w meczach, więc no co mogę więcej dodać? No tych zawodników oczywiście już więcej nie zobaczymy. Nie wiem, czy można jeszcze skład zobaczyć, ale no widzieliście, więc no Neymara i tak dalej nie zobaczymy. To był także ich prawdopodobnie jeden z ostatnich występów u mnie na kanale. Dopiero pewnie jako karty Hero albo Ikon powróci wielu z nich, na przykład no Neymar Tapeo dostanie ikonę, zresztą to zobaczymy. No a co? Ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. No i słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale. Do usłyszenia i cześć!